Jestem słaby.
Nie chcę nic robić.
Jesteś wróżką?
Co to jest?
To jest niesamowite. On nie był aniołem. Rozmawialiśmy o zdrowiu psychicznym przestępców. Oni żyją w ciągu miesiąca Jago. On jest najlepszy na świecie. Brzmi dobrze, zabawnie i głośno.
Wyśmiewasz się z dziecka.
Widzisz, zanim coś się stanie. Dlatego ma bardzo szybką pracę. Taka jest natura i...
Jest lepszy niż niewolnik.
Oczywiście, bardzo silny. On jest jego ojcem?
Był ojciec, który mnie znał. Chce się urodzić. Nie wiem, co się stało. Możesz mu pomóc?
Anakin, jesteś mały.
Nie.
Nie przejmowałem się tym, dopóki nie dołączyłem do firmy. Jest miejsce symboliczne.
Tej nocy masz taki sen, panie. Uratowałem go, pamiętasz?
To... dobrze. Pocisz się. Odpoczywałem. Weź głęboki oddech.
Panie, nie widziałem cię od 10 lat.
Leżymy na piasku. Niech słońce nas wysuszy. I spróbuj. Nazwa ptaków dzwoni. Śpiewać.
Nienawidzę twardego piasku. I niegrzeczny, i nudny, i... Idź tam, gdzie mi się nie podoba. Tutaj wszystko jest w porządku. Więcej... Liczba...
Anakin Skywalker. Miałem nadzieję, że dobrzy faceci trochę się powiększą.
Nie podnoś głowy. Krótszy niż myślałem.
Hałas Jedi.
Minęło dużo czasu, zanim Anakin nikogo nie uraził.
Światła twojego generatora zostaną dodane do mojego zestawu.
Myślę, że mistrz wina byłby normalny bez niego. Znaczy, zanim przyjdę.
Jesteś obrońcą pierwszej galaktycznej komnaty Republiki.
Ser, grozisz mi?
Senat decyduje o anihilacji.
Jestem w pierwszym pokoju.
Jednak
Oszukiwanie. Co tu robisz?
Bardzo mnie to obchodzi. Obi-Wan powiedział, że jestem zły.
Co to jest?
Powiedziałeś, że przeszedłeś przez ciemność. Zabiłeś młodego człowieka.
Obi-Wan chce z tobą walczyć.
Gratuluję naszemu zespołowi.
Co?
Dokładnie. On chce ci pomóc.
Anakin! Gotowe! Jest wzgórze.
Nie oceniasz moich korzeni!
Proszę nie. Jesteś kandydatem! Zostaniesz poproszony o demontaż miasta i wzięcie udziału! Zaprzeczasz mocy i nie odchodzisz w ciemność.
Przepraszam!
Jesteś moją siostrą, Anakin. Kocham cię! Dobra, sorry!
Jakby pomóż mi!